W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi Polska gotowa do realizacji planu Trumpa, deklaracja Sikorskiego, pilne spotkanie w sprawie Ukrainy, Europa się boi, Zełenski wzywa do stworzenia wielkiej armii, Polska odpowiada. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Cały czas dużo dzieje się w sprawie wojny na Ukrainie oraz dążenia amerykańskiej administracji do zakończenia konfliktu za naszą wschodnią granicą. Teraz ważne doniesienia przynosi z kolei Bloomberg, który informuje, że w przyszłym tygodniu w Arabii Saudyjskiej odbędzie się szczyt pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi. Według osób zaznajomionych ze sprawą, wyżsi urzędnicy z U S A i Rosji spotkają się w przyszłym tygodniu w Arabii Saudyjskiej, aby utorować drogę do potencjalnego szczytu przywódców już pod koniec miesiąca w celu omówienia zakończenia wojny na Ukrainie. Szczegóły spotkania i lista uczestników są nadal opracowywane, ale osoby poinformowane o planach powiedziały, że grupa prawdopodobnie będzie składać się z doradców do spraw bezpieczeństwa narodowego, donosi Bloomberg. Jeden z informatorów przekazuje też, że celem jest ustalenie daty przed rozpoczęciem świętego miesiąca Ramadan w marcu, a jak warto zaznaczyć, zaczyna się dwudziestego ósmego lutego. Co ciekawe, dziennikarz C N N informuje z kolei, że na szczyt zaproszenia nie dostała Ukraina, o co zapytany został prezydent Zełenski.
That maybe there is something at the table, but not on our table.
Po pierwsze, może coś jest przy stole, ale nie przy naszym stole.
Uh, I don't see any invitations, invoices,
Nie widziałem żadnych zaproszeń, faktur i tak dalej.
tables, but any it is that national, this is uh,
Ale w każdym razie, w pewnym sensie, to jest ten narodowy, to znaczy to jest doradca do spraw bezpieczeństwa, a więc nie mamy żadnych dokumentów, żadnych zaproszeń.
and uh, we don't have any papers, and it's something strange for me to uh, speak these things in this format.
I to jest dla mnie coś dziwnego mówić w tym przypadku, w tym formacie, jeśli wcześniej nie mieliśmy żadnych negocjacji między nami a naszymi strategicznymi partnerami.
If before we don't have any negotiation between us and our strategic partners.
Jak pamiętam, Rosja nie jest naszym strategicznym partnerem.
As I remember, Russia is not our and about uh,
Więcej szczegółów przekazuje także Politico, które informuje, że Ukraina nie ma w planach wysłania delegacji. Ukraiński urzędnik powiedział Politico, że ogłoszenie rozmów z Arabią Saudyjską było zaskoczeniem dla Kijowa i na razie nie ma planów wysłania delegacji. Czytamy na łamach portalu, który przedstawił także, z kogo ma składać się amerykańska administracja. Doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz dołączy do sekretarza stanu Marco Rubio i Steve'a Witkoffa, wysłannika prezydenta na Bliski Wschód, w najbliższych dniach, aby rozpocząć rozmowy w sprawie zakończenia wojny. Specjalny wysłannik Trumpa do rozmów Ukraina-Rosja, emerytowany generał Keith Kellogg, nie będzie obecny, mówili urzędnicy, na których powołuje się Politico. Co więcej, gazeta wskazuje także, że taki rodzaj rozmów pokojowych może doprowadzić do spięć na linii Europa-Stany Zjednoczone. Nie ma planów, aby przedstawiciele innych głównych mocarstw europejskich dołączyli do rozmów. Mogłoby to zaniepokoić sojuszników z NATO, którzy publicznie wezwali prezydenta Donalda Trumpa do zapewnienia im miejsca przy stole negocjacyjnym, wskazuje portal.
Specjalny wysłannik Trumpa do spraw Ukrainy Keith Kellogg oznajmił jednak, że oczywiste jest, iż Ukraina będzie przy stole negocjacyjnym, jednak zabraknie przy nim Europy.
Can you assure this audience
Czy może pan zapewnić tę publiczność, że Ukraińcy będą przy stole i Europejczycy też?
Uh, you just changed the whole dynamic. Uh, Victor, thanks for having me.
Odpowiedź na ostatnie pytanie, tak jak je sformułowałaś, brzmi nie.
The answer to that last question, just as you framed it, the answer is no.
Odpowiedź na wcześniejszą część tego pytania brzmi tak.
The answer to the earlier part of that question is yes. Of course the Ukrainians are at the table.
Oczywiście Ukraińcy będą przy stole. Gdyby ktoś powiedział, że nie, byłby głupi.
Foolish to say they wouldn't.
Według Kellogga rola Europy jest inna, ponieważ twierdzi on, że celem jest zachowanie suwerenności Ukrainy, a naszą misją będzie jej utrzymanie. Możemy wyjść z tego i zapewnić suwerenność, bezpieczeństwo Ukrainy i faktycznie osiągnąć cele, których nie zobaczymy w Mińsku jeden, nie zobaczymy Mińska dwa, nie osiągniemy tego, to musi być stabilne, długoterminowe środowisko, którego nie chcemy zaczynać od nowa.
We come out of this and ensure the sovereignty, the security of Ukraine, and actually achieve goals that there's not gonna, we're not gonna see a Minsk one. We're not gonna see a Minsk two. We're not gonna get there. This has gotta be a stable, long-term environment that we don't wanna be starting again.
Musimy zakończyć tę wojnę, dowiedzieć się, jak się skończy, ale musimy też zrozumieć, że musimy zapewnić suwerenność Ukrainy.
We could bring this war to an end and figure out how it's gonna end. But we also need to understand we need to ensure Ukrainian sovereignty.
Musimy zapewnić im ochronę tego prawa.
We need to ensure that, that, that they are protected in that right.
Trzeba więc zadać sobie pytanie, jak to osiągnąć.
And so the question you have to ask yourself, well, how do you get there?
Częścią tego procesu była rozmowa z Sojuszem Europejskim, który będzie miał kluczowe znaczenie dla tego procesu, ponieważ kiedy słyszysz, że musisz zabrać ze sobą również sojuszników, jak oni grają, czy odegrają jakąś rolę?
Part of this process of the conference was to talk to the European Alliance, who are gonna be critical to this. Because when you hear that you've got to bring the allies with you as well.
Oczywiście, że tak, ale jeśli musisz doprowadzić do trwałego pokoju, nie możesz zrobić tego sam.
And what do they, how do they play? Are they gonna play a part? Of course they are. But if you've got to bring it to a lasting peace, you can't do this on your own.
Nie można tego zrobić z wyłączeniem prezydenta Zełenskiego i Ukraińców.
You can't do it with the exclusion of President Zelensky and the Ukrainians.
Nie można tego zrobić z wyłączeniem kogokolwiek.
You can't do it with the exclusion of anyone.
Wszyscy muszą być zaangażowani.
They all have to be involved. And then
Emerytowany generał w bardziej agresywnym tonie wypowiedział się z kolei podczas innego panelu, gdzie stwierdził, że jeśli Rosja nie będzie respektować zawieszenia broni, to odpowiedź może być druzgocąca.
have to take a measure, and historically you do it, how do you respond to a violation of a ceasefire?
Musisz podjąć działania i historycznie rzecz biorąc, jeśli to zrobisz, jesteś dobry. Jak zareagować na naruszenie lub zawieszenie broni?
We have proven Donald Trump has That's when he made that comment about using SEAL Team six for one American farmer that was captured and taken prisoner in Niger, and we sent an entire Special Operations SEAL team from damn neck of Virginia all the way to Africa to respond.
Udowodniliśmy to. Donald Trump to udowodnił. Tam skomentował użycie SEAL Team Six dla jednego amerykańskiego rolnika, który został schwytany w Nigrze. Wysłaliśmy zespół SEAL z Virginii do Afryki i zareagowaliśmy. Dlatego też w odpowiedzi na atak gazem paraliżującym na San wysłaliśmy tam pięćdziesiąt jeden pocisków Tomahawk.
That's why we responded on the nerve gas attack against Assad by putting seventy-one Tomahawk missiles.
Reakcja jest natychmiastowa, gwałtowna i przytłaczająca.
The response is immediate, it's violent, it's, it's, it's overwhelming.
Tak właśnie reaguje się na zawieszenia broni. Nie reaguje się na zawieszenie broni mówiąc: ojej, to w porządku, w porządku?
That's how you respond to ceasefires. You don't respond to ceasefires by going, gee, that's okay.
A miarą człowieka, i widziałem to w ciągu czterech lat, jest gotowość, gotowość do użycia siły, ponieważ jest to kluczowa część odstraszania.
And, and the measure of man, and I've seen it happen for four years, is the, the willingness, the willingness to use force, because that's a key part of deterrence.
Ponieważ pytasz o to, że nasze naruszenie zawieszenia broni jest tym, jak ustanowić odstraszanie.
Because what you're asking about is a violation of ceasefire is how you establish deterrence.
Możesz mieć wszystkie możliwości na świecie, jakie chcesz, ale jeśli nie masz woli, aby to zrobić i woli wykonania, to absolutnie nic nie znaczy, a zawieszenia broni nic nie znaczą.
You can have all the capability in the world that you want, but if you don't have the will to do that, then the will to execute it's absolutely nothing. And ceasefires mean nothing.
Co ciekawe, w dyskusji ze specjalnym wysłannikiem Trumpa do spraw Ukrainy uczestniczyła także premier Danii Mette Frederiksen, która wypowiadała się w nieco mniej optymistycznym tonie, zaznaczając, że Rosja wcale nie chce zakończyć wojny i nie widzi ku temu żadnych sygnałów.
Jeśli nie wierzymy, że Rosja jest gotowa przestać, to całkowicie zmienia to dyskusję, którą musimy przeprowadzić, a nie sądzę, by zamierzali przestać. Przykro mi, ale od wielu lat nie widziałam żadnych sygnałów ze strony Rosji, które podkreślałyby rosyjską wolę zaprzestania wojny na Ukrainie lub gdziekolwiek indziej. Nie twierdzę, że jesteśmy w stanie wojny, ale nie możemy już twierdzić, że jesteśmy w stanie pokoju. Samochód hybrydowy to wciąż samochód, prawda? Wojna hybrydowa to wojna. Tak więc dla mnie istnieje duże ryzyko, że coś, co będzie ładnie wyglądało na papierze, da Rosji możliwość mobilizacji, ponownego odtworzenia i kontynuowania. Może na Ukrainie, a może gdzieś indziej. Warto tutaj przytoczyć też wypowiedź byłego doradcy Putina Andrija Iłłarionowa, który stwierdził, że celem Putina jest zmniejszenie amerykańskiego parasola bezpieczeństwa nad Europą. Oznacza to, że jedną z głównych tez Putina, którą stara się zaszczepić swoim amerykańskim partnerom, jest to, że on, Putin, w swojej obecnej formie jest wielką potęgą, wielkim mocarstwem, które pod względem poziomu, skali i wielkości jest porównywalne tylko ze Stanami Zjednoczonymi. Jest to nie tylko wielka potęga, ale także potęga ze strefą imperialnych interesów, strefą wpływów. A jednym z najważniejszych tematów dyskusji między dwoma wielkimi mocarstwami, Rosją i Stanami Zjednoczonymi, według Putina jest zmiana granic stref wpływów Rosji i Stanów Zjednoczonych w Europie, tak zwana linia demarkacyjna z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Możliwe, że między innymi w tym celu prezydent Francji Emmanuel Macron powołał na dzisiaj nadzwyczajny szczyt w Paryżu, w którym wezmą udział przywódcy europejskich państw, o czym poinformował szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski. Bardzo się cieszę, że prezydent Macron zaprosił naszych przywódców do Paryża. Omówione zostaną w bardzo poważny sposób wyzwania, jakie postawił prezydent U S A Donald Trump. Prezydent Trump ma metodę działania, którą Rosjanie nazywają razwiedka bojem, czyli rozpoznanie walką. Naciskasz i widzisz, co się dzieje, a potem zmieniasz pozycję i my musimy na to odpowiedzieć, mówił Sikorski. Dalej Sikorski wypowiadał się na temat europejskich gwarancji bezpieczeństwa, gdzie stwierdził, że jeśli chcemy, aby były one skuteczne, musimy być gotowi pójść na wojnę z Rosją.
Ukraine gave up uh, what was at the time the third largest nuclear arsenal to Russia in return for Russia's guarantee of um, um, inviolability of borders, and they were joined by the U S, U K, France, and China, and yet it had not been acted upon.
Ukraina oddała Rosji trzeci co do wielkości arsenał nuklearny w zamian za rosyjskie gwarancje nienaruszalności granic. Dołączyły do nich Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja i Chiny, a mimo to nie podjęto żadnych działań.
Uh, what you're suggesting is that uh, we give a guarantee when Russia invades.
Sugerujesz, że powinniśmy dać gwarancję, gdy Rosja dokona inwazji? Co przez to rozumiesz? Czy to oznacza, że pójdziemy na wojnę z Rosją?
What do you mean by that? Um, does that mean we then go to war with Russia?
Bo to właśnie musi oznaczać, jeśli ma być wiarygodne. W stosunkach międzynarodowych nie ma nic bardziej niebezpiecznego niż pusta gwarancja.
Because that is what it has to mean if it is to be credible. There is nothing more dangerous in international relations than an empty guarantee.
Szkodzi odbiorcy, ponieważ czyni go zbyt odważnym i szkodzi dającemu, ponieważ przenosi decyzję o konflikcie na odbiorcę.
It harms the recipient because it makes him too brave, and it harms the giver because it passes on the decision about the conflict to the recipient.
Nie powinniśmy tam iść. Jeśli chcemy dawać gwarancję, powinniśmy mieć na to plan.
We shouldn't go there. If we want to give guarantees, we have to mean it.
Podczas innego panelu szef polskiej dyplomacji określił z kolei plan, jaki powinniśmy obrać, aby zmusić Putina do negocjacji.
Russian economy is starting to suffer.
Rosyjska gospodarka zaczyna cierpieć.
Uh, if we convince him that we are not uh, eager to go back to business as usual, that we can sustain it for longer than he, then he'll make a deal.
Jeśli przekonamy go, że nie jesteśmy chętni do powrotu do business as usual, że możemy go utrzymać dłużej niż on, to uzawrze umowę.
So our plan should be to stay the course, to continue supporting Ukraine and to, to support Ukraine in, in its defense for as long as Ukraine is willing to defend itself.
Dlatego naszym planem powinno być utrzymanie kursu, dalsze wspieranie Ukrainy i wspieranie jej w obronie tak długo, jak długo Ukraina będzie gotowa bronić się sama. Europę ostrzegał także prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, który przekazał, że latem tego roku Rosja wyśle wojska na Białoruś, według Zełenskiego pod pretekstem ćwiczeń, co jest analogicznym ruchem do tego, jaki Moskwa wykonała przed pełnoskalową inwazją na Ukrainę. W tym roku Moskwa planuje stworzyć piętnaście nowych dywizji liczących do stu pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. To więcej niż armie narodowe większości krajów europejskich. Rosja co tydzień otwiera nowe wojskowe centra rekrutacyjne. Putin może sobie na to pozwolić. Ceny ropy są wciąż wystarczająco wysokie, by mógł ignorować świat. Mamy jasne informacje, że tego lata Rosja planuje wysłać wojska na Białoruś pod pretekstem ćwiczeń. Ale dokładnie w ten sposób wystawili swoje siły przed inwazją na pełną skalę do Ukrainy trzy lata temu. Czy te rosyjskie siły na Białorusi mają zaatakować Ukrainę? Być może. A może nie. A może są przeznaczone dla was. Przypomnę, że Białoruś graniczy z trzema krajami NATO. Skutecznie stała się przyczółkiem dla rosyjskich operacji wojskowych. Według Putina i Łukaszenki na Białorusi znajduje się zakazana broń, rakiety średniego zasięgu, a nawet broń jądrowa. Ukraiński lider krytycznie wypowiedział się także o decyzjach NATO, twierdząc, że najbardziej wpływowym członkiem sojuszu wydaje się być Putin. Gwarancje są silne i ja również nie zdejmę członkostwa Ukrainy w NATO ze stołu. Ale obecnie najbardziej wpływowym członkiem NATO wydaje się być Putin, ponieważ jego kaprysy mają moc blokowania decyzji NATO. I to mimo faktu, że to armia Ukrainy powstrzymała Rosję, nie kraj NATO, nie wojska NATO, ale tylko nasi ludzie i nasza armia. W tym kontekście ukraiński prezydent zaznaczył, że jeśli NATO nie chce pomóc Ukrainie, to Ukraina musi stworzyć własne NATO, a aby to zrobić, według Zełenskiego, Kijów musi podwoić liczbę żołnierzy.
What alternatives?
Jakie alternatywy?
What you know, the alternative?
Jakie znasz alternatywy?
I really what I see, if we don't have NATO, real NATO, we will make NATO in Ukraine.
Nie wiem, naprawdę to co widzę, jeśli nie będziemy mieli NATO, prawdziwego NATO, to zrobimy NATO na Ukrainie.
It means that we will have, we need to increase our soldiers, our army, twice.
To jest tak, że będziemy musieli zwiększyć liczbę naszych żołnierzy, zwiększyć naszą armię dwukrotnie.
We need, we have one hundred ten brigades. Russia has two hundred twenty brigades, real brigades.
Potrzebujemy tego, mamy sto dziesięć brygad, Rosja ma dwieście dwadzieścia prawdziwych brygad.
So they are two times bigger than we for today.
Są więc dwa razy więksi niż my dzisiaj, ale zwiększają mobilizację i szkolenie, co robią teraz.
Yes, but they are increasing uh, mobilization and training, what they are doing now. NATO, or I mean, this real brigades in Europe, what can I say?
NATO, prawdziwe brygady w Europie, to około osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa.
The real brigades in Europe, it's about eighty, eighty-two.
Dziś rozmawiałem z senatorami, osiemdziesiąt dwie brygady, a my mamy sto dziesięć.
Today I, I spoke with senators, eighty-two, eighty-two brigades, and we have one hundred ten. Even together, we are not comparable with Russian army.
Nawet razem nie jesteśmy porównywalni z armią rosyjską. Nawet razem.
Even
Zełenski stwierdził także, że najpierw Trump powinien spotkać się z nim, a dopiero później z Putinem, przy czym zaznaczył, że przy stole negocjacyjnym nie powinno zabraknąć Europy. Jak to zostało odebrane? Nie powiedziałem tego, ale najpierw z Putinem, a potem z tobą? Nie jestem zadowolony, ale myślę, że najbardziej niebezpieczne będzie najpierw spotkanie z Putinem, a potem z Ukrainą. Są rzeczy, którymi podzieliłem się z prezydentem Trumpem, że przede wszystkim musimy zobaczyć wspólny pogląd i powiedziałem również, że przy stole potrzebujemy Europy. To dla nas bardzo ważne. Jesteśmy Europą, jesteśmy w Europie i widzimy naszą przyszłość tylko w Unii Europejskiej, jako członek. Co ciekawe, w kontekście NATO to prezydent Ukrainy wezwał kraje europejskie do stworzenia własnej armii. Bądźmy szczerzy, teraz nie możemy wykluczyć, że Ameryka może powiedzieć Europie nie w kwestiach, które jej zagrażają. Wielu, wielu przywódców mówiło o Europie, która potrzebuje własnego wojska, armii, armii Europy. Na to wezwanie odpowiedział z kolei polski szef M S Z Radosław Sikorski. Kraje europejskie nie stworzą jednej zjednoczonej armii w odpowiedzi na zagrożenie ze strony Rosji. Powinniśmy być ostrożni z tym terminem, ponieważ ludzie rozumieją różne rzeczy. Jeśli rozumiesz przez to zjednoczenie armii narodowych, to do tego nie dojdzie, ale byłem zwolennikiem Europy, Unii Europejskiej, aby rozwijać własne zdolności obronne, mówił Sikorski, który zaznaczył, że Unia Europejska tworzy zamiast tego wzmocnioną brygadę. Jeśli Stany Zjednoczone chcą, abyśmy zwiększyli obronność, powinno to mieć komponent narodowy, komponent NATO, ale wierzę również w europejski komponent Unii Europejskiej, dotacje Unii Europejskiej dla przemysłu obronnego, aby zbudować naszą zdolność do produkcji, ale także siły unijne godne swojej nazwy, mówił Sikorski, cytowany przez Reutersa. Następnie szef M S Z odpowiedział na wezwania prezydenta Ukrainy dotyczące stworzenia kontyngentu składającego się z zachodnich żołnierzy. Obecność polskich żołnierzy na Ukrainie nie wchodzi w grę, ponieważ obowiązkiem Polski wobec NATO jest ochrona wschodniej flanki, czyli własnego terytorium, wyjaśnił Sikorski. Inaczej minister Sikorski mówi jednak podczas konferencji w Monachium, gdzie wspomniał, że kraje Unii Europejskiej będą musiały zrealizować plan Trumpa, czyli wysłać wojska na Ukrainę.
I'm not too worried about uh, Europe not having been consulted before the call.
Nie martwi mnie to, że skonsultowali się z Europą przed tym, jak zadzwonili do Putina.
I think the call was a mistake. I, uh, I've been against an early summit uh, um, because it vindicates President Putin and lowers morale in uh, Ukraine.
Uważam, że ten telefon był błędem. Sprzeciwiałem się rychłemu spotkaniu, ponieważ usprawiedliwia to prezydenta Putina i osłabia morale na Ukrainie.
But when President Trump says that as part of a deal, um, there will have to be European troops, well, we'll have to be asked to, uh, to uh, supply them.
Ale skoro prezydent Trump mówi, że w ramach umowy należy wysłać wojska europejskie, to musimy to zrobić. Prędzej czy później będziemy musieli interweniować.
So sooner or later we'll have to be involved.
Dalej Wołodymyr Zełenski podczas rozmowy z mediami tłumaczył też decyzję, którą omawialiśmy we wczorajszym odcinku, dotyczącą umowy w sprawie przekazania ukraińskich metali ziem rzadkich, gdzie stwierdził, że nie chroniła ona interesów Kijowa.
Угода, по-перше, підписується але
Porozumienie, po pierwsze, jest podpisywane na szczeblu ministerialnym, ale jestem prezydentem i będę miał wpływ na jakość tego dokumentu.
президент і тому
Dlatego nie pozwoliłem ministrom podpisać umowy, ponieważ moim zdaniem nie jest ona gotowa, nie chroni, nie jest jeszcze gotowa do ochrony nas, naszego interesu.
відповідно готова, щоб інтерес
Dla mnie bardzo ważne jest, żeby mówić o inwestycjach na Ukrainie, dokładnie o inwestycjach.
інвестиції. Написано юридично конкретно інвестиції, на них, на
I to powinno być rozpisane prawnie, prawidłowo. I te inwestycje, na podstawie zysku z nich możemy myśleć o tym, jak podzielić ten zysk, jeśli wszystko to jest związane z gwarancjami bezpieczeństwa, a ja takiego związku w dokumencie nie widziałem.
можна як поділяти ці кошти, якщо все пов'язане з цього зв'язку я а поки що в документі не бачу.
Szokujące informacje przynosi też brytyjski The Telegraph, według którego wyciekł plan amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa na zakończenie wojny na Ukrainie, który ma być bardzo radykalny. Co więcej, gazeta przytacza też reakcję brytyjskiego oficera, który miał zapoznać się ze wspominanym planem. Oczywiste ryzyko takiego rozwiązania to jedno, ale władze europejskie są zszokowane faktem, że Trump i Putin najwyraźniej doszli do porozumienia, nie konsultując się z nikim, mówił oficer, który wskazywał na ryzyko kolejnej inwazji, a według planów w przypadku takiej ani U S A, ani NATO nie będą zobowiązane do obrony Ukrainy. Pokój ma być także zagwarantowany słowem rosyjskiego dyktatora Władimira Putina i siłami międzynarodowymi, ale bez udziału Ameryki. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski spotkał się z wiceprezydentem U S A J D Vance'em, jednak na nowe plany było już za późno, ponieważ między amerykańskim i rosyjskim przywódcą doszło już do realnych ustaleń, wskazuje portal. Gazeta wskazuje również, że między krajami może dojść do terytorialnej wymiany, dlatego obie strony mają teraz pilną potrzebę walki tak zaciekle jak to możliwe w nadchodzących tygodniach i zajęcie jak największego obszaru ziemi, czytamy. Co więcej, z artykułu wynika, że gwarancja bezpieczeństwa europejskiego wydaje się niemożliwa do osiągnięcia, a Donald Trump nadal nie wymyślił jeszcze, jak zapobiec ponownemu atakowi Rosji na Ukrainę. To moment historycznego zwrotu w Europie i na świecie. Jednak jedynym miejscem, w którym rozmowa Trumpa z Putinem nie wywołała większego wrażenia, był sam front, zauważa The Telegraph. Co ciekawe, szef polskiego M S Z zdradził też, że został poinformowany o taktyce negocjacyjnej Stanów Zjednoczonych. Generał Kellogg zaprezentował mi osobiście i kręgowi europejskich sojuszników taktykę negocjacyjną Stanów Zjednoczonych. Nie mogę jej teraz ujawnić, ale daję pewne nadzieje. Jest nieortodoksyjna, ale życzymy im szczęścia, przekazał Sikorski. A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.